Teneum X. System ERP wyposażony w elementy sztucznej inteligencji. Wdrażanie oprogramowania biznesowego to długi i kosztowny proces. Procesy biznesowe nieustannie się zmieniają, przez co systemy szybko przestają wspierać aktualne potrzeby. A co gdyby rozwiązania klasy ERP mogły samodzielnie dostosowywać się do wymagań i zachowań użytkownika? W Sente postawiliśmy sobie wyzwanie, aby to sprawdzić. Tak powstał Teneum X, pierwszy system ERP, który sam dopasuje się do potrzeb firmy. Moduł Workflow to serce Teneum X. W jednym miejscu skupia wszystkie zadania, którymi powinien się zająć użytkownik. Rozwiązanie zauważa powtarzające się schematy w działaniu użytkowników dzięki automatycznemu monitorowaniu i analizowaniu zachowań poprzez algorytmy sztucznej inteligencji. Dla każdego zadania system stara się inteligentnie podpowiedzieć dalsze czynności, które najprawdopodobniej powinny teraz być wykonane. Teneum X to nie tylko workflow. Pracując nad nową wersją rozwiązań Sente, za priorytet postawiliśmy sobie to, aby stanowiły one całościowe wsparcie w obsłudze procesów operacyjnych w firmach handlowych i produkcyjnych. Tak powstało kilka nowych modułów. Teneum X to wsparcie procesu zaopatrzenia. Utrzymanie optymalnego poziomu zapasów, pozwalającego na płynną realizację zleceń oraz unikanie złogów magazynowych wymaga nieustannej analizy dużych zbiorów danych. W Teneum X zaprojektowaliśmy moduł planowania zaopatrzenia, który automatyzuje proces prognozowania sprzedaży i kontraktowania zakupów. Rozwiązanie w oparciu o specjalnie zaprojektowane algorytmy bada aktualną sytuację przedsiębiorstwa i wspiera w tworzeniu planu zaopatrzenia. Obsługa sprzedaży wielokanałowej w firmach handlowych niesie za sobą wiele wyzwań. Zamówienia spływające z kilku kanałów w różnej formie wymagają żmudnej i czasochłonnej weryfikacji przez pracowników. W odpowiedzi na te wyzwania w Teneum X zaprojektowaliśmy moduł BOK – Biuro Obsługi Klienta. Rozwiązanie pozwala na skrócenie czasu obsługi zamówień o 50% poprzez realizację 80% zleceń bezobsługowo dzięki regułom automatycznego przetwarzania zamówień. Rozwiązanie WMS, będące od lat częścią systemu Teneum, kompleksowo zarządza pracą magazynu wysokiego składowania i automatyzuje procesy, zwiększając ich efektywność i wydajność.
Wraz z premierą Teneum X rozwiązanie WMS jest w pełni dostępne również na urządzeniach z systemem Android. Dzięki temu bez względu na rodzaj i charakterystykę sprzętu wykorzystywanego w magazynie, wszystkie procesy mogą być zarządzane i obsługiwane w jednym systemie. Teneum X to centrum zarządzania sprzedażą. Rozwiązanie jest w pełni gotowe na integrację ze wszystkimi najpopularniejszymi narzędziami i systemami wykorzystywanymi w sprzedaży online, czyli platformami e-commerce i integratorami sprzedaży. Teneum X został oparty o autorską technologię NEOS. Jest to platforma typu low-code do szybkiego tworzenia aplikacji biznesowych. Dzięki niej zespół wdrożeniowy ma możliwość dostosowania aplikacji do zmieniających się wymagań w czasie rzeczywistym, a programistom pozwala na szybkie tworzenie, jak i analizowanie kodu C# logiki biznesowej aplikacji, jak i kodu wspierającego działanie interfejsów użytkownika. System Teneum X będzie systematycznie rozwijany i poszerzany o nowe funkcje zgodnie z potrzebami klientów.